No witajcie, z tej strony Grand Vitara Opolskie, grupa. Dzisiaj wymieniam płyn wspomagania w układzie kierowniczym. I teraz tak, jak to zrobić? A więc mamy zbiorniczek. Zbiorniczek już jest wyczyszczony, spuszczony jest stary płyn. Do tego zbiorniczka będziemy wlewać nowy płyn. Stary płyn tutaj będzie sobie spływał do tej buteleczki. Tutaj będę wlewał nowy. Jak będzie widać, że już jest wymieniony, to wtedy będzie wiadomo, że jest ok. A robimy to w ten sposób, że jedna osoba kręci kierownicą tam i z powrotem, lewo, prawo i wtedy ten płyn sobie spokojnie wypływa i sobie go wymieniamy. Nie jest to skomplikowana czynność. Można spokojnie zrobić z drugą osobą.